Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak prawidłowo położyć płytki na schodach własnymi rękami. To zadanie może wydawać się skomplikowane, ale z odpowiednimi narzędziami i wiedza, każdy może to zrobić. Zaczynamy! Tradycyjne układanie schodów to metoda, która polega na układaniu płytek na stopniach i podstopniach, tworząc ciągła powierzchnię. To najpopularniejszy sposób układania płytek na schodach, ponieważ jest stosunkowo prosty i efektywny. Pierwszym krokiem jest przygotowanie podłoża. Musi być ono równe, czyste i suche. Następnie należy zastosować klej do płytek, który jest odpowiedni do rodzaju płytek i podłoża. Klej należy rozprowadzić równomiernie na powierzchni stopni i podstopni, a następnie ułożyć płytki. Pamiętaj, aby zachować odpowiednie odstępy między płytkami, aby zapewnić prawidłowe ułożenie i estetyczny wygląd. Po ułożeniu płytek należy je dokładnie docisnąć do podłoża, aby zapewnić ich stabilność. Następnie należy usunąć nadmiar kleju i oczyścić powierzchnię. Po wyschnięciu kleju można fugować płytki. Fugowanie to proces wypełniania szczelin między płytkami specjalna masa, która zapewnia wodoodporność i estetyczny wygląd. Okładziny ceramiczne to popularny wybór do układania schodów, ponieważ są trwałe, odporne na wilgoć i łatwe w utrzymaniu czystości. Istnieje wiele różnych rodzajów płytek ceramicznych, które różnią się kolorem, wzorem, rozmiarem i faktura. Przy wyborze płytek ceramicznych do układania schodów należy zwrócić uwagę na ich antypoślizgowe właściwości. Schody powinny być bezpieczne, antypoślizgowe płytki pomaga zapobiec poślizgnięciom i upadkom. Oprócz płytek ceramicznych, do układania schodów można również zastosować inne materiały, takie jak płytki kamienne, esa trwałe, eleganckie i odporne na zużycie. Płytki drewniane nadają schodom ciepły i przytulny charakter. Płytki winylowe, esa łatwe w montażu i odporne na wilgoć. Przy wyborze materiałów do układania schodów należy wziąć pod uwagę następujące czynniki: styl wnętrza, materiały powinny być zgodne ze stylem wnętrza. Budżet, różne materiały mają różne ceny. Funkcjonalność, materiały powinny być odporne na zużycie i łatwe w utrzymaniu czystości. Pamiętaj, że układanie płytek na schodach to zadanie, które wymaga precyzji i cierpliwości. Jeśli nie jesteś pewien swoich umiejętności, lepiej skorzystać z usług profesjonalisty. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie komentarz poniżej. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak samodzielnie ułożyć płytki na schodach. To zadanie może wydawać się skomplikowane, ale z odpowiednim przygotowaniem i narzędziami każdy może sobie z nim poradzić. Zaczynamy od wyboru okładziny.
Na schody najlepiej sprawdzają się płytki ceramiczne, gresowe lub kamienne. Pamiętajcie, że płytki powinny być odporne na ścieranie i wilgoć, a także mieć odpowiednia klasę antypoślizgowości. Ważne jest, aby przed rozpoczęciem prac dokładnie przygotować podłozę. Powinno być równe, czyste i suche. Jeśli na schodach znajdują się stare płytki, należy je usunąć. Następnie należy sprawdzić, czy schody są stabilne i nie uginają się pod naciskiem. Pamiętajcie o odpowiednim doborze kleju do płytek. Musi być on dostosowany do rodzaju okładziny i podłoża. Warto również zastosować specjalne zaprawy uszczelniające do fag, które zabezpiecza schody przed wilgocia i brudem. Teraz przejdźmy do instrukcji układania płytek. Pierwszym krokiem jest wyznaczenie linii poziomu na schodach. Można to zrobić za pomocą poziomicy lub lasera. Następnie należy przykleić pierwsza płytkę do schoda, zaczynając od dolnego stopnia. Pamiętajcie o zachowaniu odpowiednich odstępów między płytkami. Kolejne płytki należy układać w taki sposób, aby tworzyły równe rzędy. Pamiętajcie o regularnym sprawdzaniu poziomu i pionu. Po ułożeniu wszystkich płytek należy je dokładnie docisnąć do podłoża. Następnie należy usunąć nadmiar kleju i fag. Po wyschnięciu kleju i fag należy zabezpieczyć schody przed uszkodzeniem. Można to zrobić za pomocą specjalnych profili ochronnych lub listw. Pamiętajcie, że układanie płytek na schodach to zadanie wymagające precyzji i cierpliwości. Jeśli nie jesteście pewni swoich umiejętności, warto skorzystać z pomocy fachowca. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie komentarz pod filmem.